Dzień dobry, witam na kanale Wróżka Ada i zapraszam dzisiaj osoby, które są urodzone w ognistym znaku lwa. Dla Was, drogie lwice i lwy, za chwileczkę zrobię czytanie, horoskop na czerwiec 2023 roku, ale oczywiście jest to czytanie ogólne, które nie z każdą osobą może rezonować. Weźcie to pod uwagę i wybierzcie tylko to, co odpowiada Waszemu życiu, co wydaje Wam się w jakiś sposób znajome, a resztę po prostu zostawcie, nie przejmujcie się tym. Jestem Ada, wróżka z pasji i psycholog z wykształcenia i z zawodu. I jeżeli ktoś jest ciekawy czegoś więcej na mój temat, a także tego, co oprócz czytań kart tarota i kart wyroczni oferuję, to zapraszam, zachęcam do zajrzenia na moją stronę internetową www.wrozkaada.pl. A teraz już przechodzę do czytania dla lwów. Najpierw sobie oczywiście, jak zwykle, oczyszczę przestrzeń tutaj moją biurkową, bo na biurku <laughs> są karty rozkładane, ale musi być oczyszczona, żeby i karty, i przestrzeń, i ja, żeby tylko dobre energie tutaj do nas płynęły. Dobrze, najpierw sprawdźmy, jakie tło będzie tego miesiąca, czerwca dla Was, drogie lwy. Jakie tutaj mogą być kierunki rozwoju, czy ewentualne przeszkody, albo też inne istotne kwestie na czerwiec 2023 roku. Z góry przepraszam za te stukania, które być może są słyszalne. Niestety kolejny sąsiad robi remont. A no cóż, uroki mieszkania w bloku.
Wiecie co, ja tutaj widzę dwa takie główne kierunki dla Was w czerwcu. Przede wszystkim sprawy dotyczące uczuć. Tutaj coś dla Was będzie takiego, co albo przyjdzie w czerwcu, albo poczujecie w czerwcu, że tak musi być, że trzeba coś z tym zrobić, bo inaczej nie ruszycie dalej. To jest właśnie takie oczyszczenie się z jakichś emocji, z jakichś, najczęściej to są negatywne albo jakieś trudne dla Was emocje. Coś takiego, co gdzieś tam właśnie wypłynie z podświadomości i będzie się domagało uleczenia. Nawet możliwe, że wypłakania się, przepłakania tego, ale to nie będzie taki płacz polegający na tym, że Wy się będziecie koncentrować na smutku, bo zarówno ta karta, jak i ta karta mówi wyraźnie o tym, że w ten sposób oczyścicie swoje serce i swoją duszę. To oczyszczenie jest w tej karcie symbolizowane przez te gołębie, a tutaj przez motyle. I w obu kartach właściwie chodzi tak z grubsza rzecz biorąc o to samo, bo tutaj jest nieświadomość, a tutaj jest mowa o duszy, której głosu często nie słyszymy, bo nie chcemy go słyszeć, bo nie umiemy go dostrzec. Głos duszy z reguły jest głosem cichym i tak jak nieświadomość ujawnia się we śnie najczęściej, a głos duszy można najczęściej usłyszeć, kiedy jesteśmy gdzieś tam, kiedy te fale mózgowe bardzo zwalniają i jesteśmy na takiej granicy między jawą a snem i wtedy przychodzą do nas jakieś odczucia, jakieś zaskakujące być może czasami myśli i to jest właśnie to, co nam chce powiedzieć dusza. A tutaj jest bardzo dużo ruchu. Tu jest wiatr, a nawet powiedziałabym początek jakiegoś cyklonu wręcz. I ta karta mówi o ogromnej zmianie, ale żeby ta zmiana zaszła, to musi bardzo dużo się podziać. Coś się musi dziać. I tutaj też jest ruch. Tu jest wyraźnie pokazana zmiana, a tutaj jest ruch. Ruch wynikający przede wszystkim z tego, że będą nowe pomysły, będą jakieś rozmowy, jakieś konwersacje, jakieś Jakaś wymiana zdań, wymiana być może pomysłów, wymiana maili, wymiana telefonów, znaczy rozmów telefonicznych. I to ma doprowadzić, ten ruch, to zamieszanie ma doprowadzić do tego, żeby zaszła jakaś istotna zmiana w Waszym życiu. I jedno i drugie, ten jeden i drugi kierunek siebie nie wykluczają. Bo może być tak, że albo wskutek tej zmiany, która nadejdzie, a przynajmniej rozpocznie się dla Was w czerwcu, drogie lwy, to bardziej uaktywni się Wasza podświadomość albo nieświadomość i Wasza dusza odważniej do Was się odezwie i to spowoduje jakieś oczyszczenie, możliwość oczyszczenia się z jakichś trudnych emocji. Albo to oczyszczenie może spowodować to, że Wy będziecie bardziej odważne lwy, chociaż generalnie jesteście często odważne, no ale też macie swoje słabe strony, jak wszyscy. Więc ta zmiana taka wynikająca z tego oczyszczenia emocjonalnego może spowodować, że zapragniecie zmiany też w ogóle w świecie swoim materialnym, w tym, co robicie, z kim jesteście, jakie macie plany, czy jakie plany w ogóle realizujecie. Także tutaj to jest widać czas zmian po prostu dla Was, takich, no powiedziałabym, dość potężnych zmian. W takim razie zobaczmy, co u Was w sferze materialnej, w sferze pracy i finansów. Co Wam tarot może na ten temat powiedzieć? Proszę o informacje, jakie energie, jakie potencjały mogą przyjść do lwów w czerwcu 2023 roku w sferze materialnej, finansowo-zawodowej. Proszę moich przewodników duchowych o prowadzenie dla najwyższego dobra wszystkich oglądających. Co w tej sferze zawodowo-finansowej i materialnej jednocześnie?
Jest tutaj jedna karta z Arkanów Wielkich, czyli z tej części tarota, która mówi o procesie jakimś, który będzie zachodzić, czyli to jest coś więcej niż jakieś jednostkowe wydarzenia. Ale zacznę nie od tej karty, a od innej, a mianowicie od tej, która mówi o patrzeniu tak na chłodno na swoje sprawy. Dlatego, że myślę, że to bardzo będzie miało ważne znaczenie dla Was, a jednocześnie Królowa Mieczy to jest kobieta, która doskonale zarówno ma doskonałe pomysły, ale też doskonale potrafi rozmawiać z innymi w taki sposób, żeby ta rozmowa jej przyniosła korzyści. Zresztą to jest bardzo dobra organizatorka, to jest też taka energia, która mówi o tym, że właśnie tak na chłodno, bez specjalnego zaangażowania emocjonalnego podchodzi do wielu swoich spraw, a zatem nie ma co tutaj na nią wpływać jakimiś gierkami różnymi czy manipulacjami, bo ona po prostu na to nie pójdzie. I w sferze zawodowo-finansowej jest to dobra informacja, ponieważ jakieś negocjacje ewentualne finansowe czy zawodowe, które być może będą waszym udziałem, bo tutaj jest, tak jak powiedziałam, bardzo dużo tej energii takiej związanej z komunikacją, to bardzo dobrze, dlatego że będziecie bardzo sprawne i sprawcze, drogie lwy, w tym zakresie. Z drugiej strony Królowa Mieczy może też mówić o tym, że zdacie sobie sprawę z tego, że jakieś wydarzenia, czy jakieś osoby, czy jakieś relacje, czy też nawet jakieś pomysły, które nawet już realizujecie, one po prostu muszą zostać przerwane i zakończone. Tak jak mieczem się przecina, po prostu uciąć pewne kwestie. I taka decyzja właśnie może spowodować to, co symbolizuje sobą energia rycerza kielichów, a która tutaj w kartach wyroczni jest odpowiednikiem swojego rodzaju tych dwóch kart, które są na brzegach i które mówią właśnie o tej transformacji, ale takiej na poziomie uczuciowym. Bo oczywiście patrzenie na chłodno to jest bardzo ważna cecha zarówno w biznesie, jak i finansach, ale Wy, lwy, jesteście znakiem ognistym. Ogień jest waszym żywiołem, więc tak naprawdę to owszem, potraficie, jesteście bardzo często osobami niezwykle inteligentnymi, niezwykle takimi właśnie mającymi różnego rodzaju pomysły, ale też tak jak ogień jest takim żywym, takim pełnym ekspresji, ekspansji żywiołem, tak wy też często ulegacie bardzo silnym emocjom. I ten rycerz kielichów to ma was trochę ułagodzić, więc energia rycerza kielichów to jest właściwie ta część tych dwóch kart, która mówi właśnie już o tym oczyszczeniu się z tego czegoś, co jest dla was niekorzystne. A co jest niekorzystne? To jest energia diabła. To są wszystkie wasze lęki, wasze obawy, takie poczucie zależności od kogoś lub od czegoś. A przecież lew bardzo trudno znosi to, żeby być zależnym od kogokolwiek. To on chce rządzić, to on chce kierować innymi, chce być niezależny. Zatem zarówno to podejście na chłodno, jak i to oczyszczenie uczuciowe, emocjonalne powinno sprawić, że ty się, drogi lwie, w czerwcu dzięki tym przemianom odsuniesz od czegoś, czy uwolnisz od czegoś, co hamowało twój rozwój, co hamowało twoją passę, taką dobrą passę, zarówno finansową, jak i w sprawach zawodowych, czy też biznesowych, jeżeli prowadzisz własną firmę. I to jest bardzo dobra wiadomość, że jeżeli te energie się pojawią, to ty wiedz o tym, że masz wszelkie ku temu szanse, żeby wreszcie wejść na prostą. Nawet jeżeli to dotyczy tylko jakiejś sfery twojego działania, to wiedz o tym, że tu należy nad tym popracować, nie bać się. I efektem tego może być to, że mogą przyjść jakieś propozycje. Dwójka pentakli bardzo często mówi o tym, że dostajemy propozycję lepszej pracy, lepszego zarobku albo dodatkowego zarobku, czy dodatkowej pracy. Więc ten wysiłek takiego uporządkowania sobie, ale oczyszczenia się również, na pewno Ci się opłaci, drogi lwie, w tej sferze zawodowo-finansowej. Tak więc rzeczywiście idzie do Was tutaj transformacja, ale ta transformacja jest oczywiście jak zwykle Nie taka, że stanie się samo, bo jeżeli nie będziesz pracować nad sobą, to niestety, ale nic się samo nie stanie. Co najwyżej gdzieś tam te energie musną cię, ale to ty podejmujesz decyzję, czy ja to robię, czy ja tego nie robię. Jeżeli robisz, okej, masz szansę, żeby tutaj polepszyć sobie byt, a jeżeli nie robisz, no to sorry, miej do siebie pretensje. I spójrzmy, co w uczuciach, co w relacjach, co w emocjach u lwów w czerwcu. Proszę o informacje, jakie energie, jakie potencjały, jakie wydarzenia, jakie relacje, osoby mogą przyjść do lwów w czerwcu 2023 roku. Proszę moich przewodników duchowych z korzyścią dla wszystkich, bez szkody dla nikogo. I patrzymy. No ciekawe. <laughs> Czwórka mieczy. Ciekawe dlatego, że raki też miały taką, no nie wiem, ta karty doskonale potasowane, a jednak dwie karty macie podobne jak miały raki. I to właśnie w sferze uczuciowej. Bardzo interesująca jest to tutaj ten przekaz. I mamy też w sferze uczuciowej mamy też jedną kartę z arkanów wielkich. Czy jakiś proces się zaczyna. Jest to proces uzdrowienia i zdrowienia, czyli to bardzo mocno pokazuje, że warto wejść w ten proces uzdrawiania emocjonalnego, słuchania swojej podświadomości, tych podszeptów duszy, po to, żeby się oczyścić z czegoś, co Was blokuje w jakiś sposób, nie pozwala Wam w pełni się transformować i pokonywać lęki, które macie, lęki, obawy, które Was być może gdzieś tam przytrzymują w tej sferze uczuciowej, relacyjnej. Jeżeli uporacie się z tymi jakimiś swoimi, nawet trudno to nazwać słabymi stronami czy trudnościami, ale z czymś, co nie pozwala Wam, blokuje Wam dostęp, o może tak, blokuje Wam dostęp do czucia w pełni tego, co macie czuć, To pamiętajcie o tym, że nad myślami można zapanować. Wystarczy, to jest łatwo powiedziane, wystarczy, ale tak, jeżeli nauczysz się blokować negatywne myśli i kierować swoją uwagę na pozytywne strony życia czy danej sytuacji, to w końcu nauczysz się panować nad tymi negatywnymi, blokującymi ciebie myślami. Zwłaszcza że tutaj mamy jeszcze dodatkową taką przestrogę w postaci czwórki mieczy, która mówi o tym, że możesz się czuć przez pewien czas wręcz osaczony, tak jak tu, lwie, zablokowany przez jakieś myśli, które tu się zastanawiasz nad czymś, jak postąpić, czy się z kimś spotkać, czy się z kimś związać, czy komuś zaufać, czy nie zaufać i tego typu rzeczy, ale tak naprawdę to te myśli, one bardziej cię blokują niż pomagają rozwiązać twój problem dotyczący osoby, relacji, czy też związku twojego. I dopiero ta odwaga wynikająca ze siły i to poczucie takiej właśnie sprawczości może też ciebie uzdrowić. Bo ty, lwie, zresztą tu jest lew na tej karcie, to jesteś ty. Więc przypomnij sobie, że jesteś lwem, że jesteś lwicą, że ty naprawdę nikogo ani niczego się nie musisz bać, bo jesteś jak król słońca. Także te swoje lwie cechy, zwłaszcza jeżeli chodzi o sprawy uczuciowe, relacyjne, w czerwcu wyciągnij na światło dzienne. Oczyść się z tych wszystkich lęków, obaw, zapanuj nad tym, uwolnij się od tego. Ale bądź też ostrożny, lwie, dlatego że tutaj siódemka kielichów, energia tej karty mówi o tym, że mogą się przed tobą pojawiać różnego rodzaju zachęty, propozycje, pojawiać się też osoby, które, jeżeli na przykład jesteś singlem, które, no powiedzmy, że mogą przyciągać twoją uwagę. To może być kilka osób, to mogą być dwie osoby, to może być nawet jedna osoba, która ci będzie tutaj właśnie roztaczała przed tobą różnego rodzaju no takie, co to może być, jeżeli będziesz razem z nią, z tą osobą, w ogóle fantastycznie. Tylko że siódemka kielichów to jest karta iluzji.
Zatem ty właśnie z tego swojego lwiego tronu spójrz na to, co ci kto tutaj proponuje i co jest iluzją, a co się może faktycznie spełnić. Co jest możliwe do spełnienia. Może nic, a może cokolwiek. Może jedno, może dwie, a może nic. Zatem tak, bądź ostrożny, przemyśl sobie różne kwestie, ale nie pozwól, żeby twoje myśli ciebie przytłaczały, żeby ciebie blokowały, ale też nie chodzi o to, żeby twoje poczucie, ta twoja odwaga i twoje poczucie siły, żeby ciebie zwiodły, że ty sobie ze wszystkim dasz radę. Ani jedno, ani drugie. Tutaj trzeba wypośrodkować, bo ta zmiana tutaj idzie do ciebie, ale też zadbaj o to, żeby zarówno ten wiatr zmian był oparty o zdrowe myślenie, czyli ani obniżenie, czyli niedocenianie swoich walorów, albo ich przeszacowywanie. Ani jedno, ani drugie. I wtedy może okazać się, że któryś z tych kielichów to jest jednak do przyjęcia przez ciebie i ta zmiana może nastąpić też w sferze uczuciowej dla ciebie. Co mam nadzieję się stanie, bo karta siły, tak jak mówię, to jest też karta uzdrowienia. Zatem jeżeli cokolwiek w twojej relacji, czy w twoich relacjach, czy w twoich uczuciach do kogoś wymaga tego uleczenia, tego uzdrowienia, to to przyjdzie, ale też musisz nad tym popracować. Karty pokazują możliwości, a to człowiek podejmuje decyzję. Nie zapominaj o tym, kochana lwico, kochany lwie. I teraz w Waszym imieniu zapytam o radę, przesłanie na czerwiec 2023 roku. Proszę o radę, przesłanie dla lwów na czerwiec 2023 roku. Co istotnego jeszcze mają usłyszeć i dowiedzieć się osoby urodzone w znaku lwa.
Obfitość. Ta karta mówi, to jest co prawda taka jesienna obfitość, związana z jesienną pełnią księżyca, ale to jest obfitość taka, obfitość, że obfitość. Więc myślę, że ta karta mówi wyraźnie o tym, że jeśli dobrze pokierujesz swoimi działaniami, swoimi relacjami, swoimi decyzjami, jeżeli te decyzje podejmiesz właściwie, jeżeli uwolnisz się od czegoś, co cię gdzieś tam męczy, trapi, blokuje i pójdziesz za wiatrem zmian, to uzyskasz bardzo dużą obfitość, zarówno finansową, jak i uczuciową. Że to uzdrowienie, ozdrowienie tutaj nastąpi. I tego Tobie, drogi, kochany lwie, z całego serca życzę, tej obfitości, tego uzdrowienia, uwolnienia, tego wiatru zmian, tej zmiany, która będzie zmianą obfitą, prowadzącą do obfitości i niezwykle pozytywną. Wszystkiego dobrego, drogie lwy. Pozdrawiam.